W jaki sposób wyceniamy świadczenia na rzecz pracowników? Przede wszystkim musimy zacząć od tego, żeby ocenić, czy dane świadczenie w ogóle będzie stanowiło dla pracownika przychód. Czyli w tym celu musimy odnieść się do wyroku Trybunału Konstytucyjnego z lipca 2014 roku, w którym to Trybunał Konstytucyjny wypowiedział się na temat świadczeń na rzecz pracowników. I co Trybunał orzekł? Po pierwsze, musimy ocenić, czy dane świadczenie, z którego korzysta pracownik, zostało jemu przyznane w pełni dobrowolnie, czyli czy pracownik musi z niego skorzystać, czy może odmówić korzystania z danego świadczenia. Jeżeli jest dla niego świadczeniem obowiązkowym, nie rozpatrujemy przychodu. Jeżeli jest dobrowolne, idziemy do kolejnego kroku. W kolejnym kroku należy ocenić, czy dane świadczenie stanowi korzyść pracodawcy, czy stanowi korzyść pracownika. Jeżeli stanowi korzyść pracodawcy, nie rozpatrujemy przychodu, natomiast jeżeli stanowi korzyść pracownika, rozpoznajemy przychód albo dalej idziemy do kolejnego kroku. W kolejnym kroku musimy oczywiście ocenić, czy ten przychód pracownika będzie miał związek z osiągnięciem przez niego, ze zwiększeniem aktywów, czy z zaoszczędzeniem wydatku, który jest traktowany na równi ze zwiększeniem aktywów. I trzecią rzeczą, którą musimy ocenić, to jest, czy świadczenie jest wymierne i przypisane indywidualnemu pracownikowi. Czyli jeżeli jakieś świadczenie jest przyznane dla grupy pracowników, to nie widzimy tam przychodu. Natomiast jeżeli jesteśmy w stanie ustalić, jaka wartość tego świadczenia przypada na konkretnego pracownika, to w tym momencie ustalamy przychód ze stosunku pracy. To są te najważniejsze rzeczy, żebyśmy ustalili, czy w ogóle przychód powstaje. Jeżeli nie powstaje, nie zajmujemy się kolejnymi tematami. Natomiast jeżeli przychód powstaje, to musimy od tego przychodu odprowadzić podatek i musimy być może od tego przychodu odprowadzić ZUS. I wiemy o tym, że ZUS i podatek naliczamy od konkretnej wartości. Czyli żebyśmy mogli naliczyć, musimy wiedzieć, jak dany przychód wycenić. I mamy cztery metody wyceny świadczeń w naturze. A mianowicie, jeżeli świadczenie są to rzeczy lub usługi produkowane czy wytwarzane przez pracodawcę, to według cen stosowanych dla innych odbiorców niż pracownicy. Co to znaczy? Jeżeli na przykład ja zajmuję się produkcją cukierków, to w tym momencie patrzę, po ile ja te cukierki sprzedaję dla innych odbiorców i po takiej wartości, czy taką wartość będę wyceniała jako przychód ze stosunku pracy pracownika. Więc taka wersja, jak ja to mówię, dla księgowych, nie według kosztu wytworzenia, tylko według ceny sprzedaży.
Kolejną rzeczą, którą możemy pracownikowi dać, a mianowicie, jeżeli świadczenia lub rzeczy zostały zakupione przez pracodawcę, to według ceny zakupu. Czyli na przykład kupiłam pracownikom kartę sportową, karta sportowa kosztowała 100 zł, więc pracownik ma przychód w postaci 100 zł. Tutaj nie muszę nic przeliczać, czyli według ceny zakupu. Trzecią metodą, jeżeli przedmiotem będzie wynajem lokalu lub budynku, to według równowartości czynszu, jaki byśmy otrzymali za ten lokal lub budynek. Więc tu chyba nie mamy wątpliwości, czyli taki, jaki byłby czynsz. I czwarta, ostatnia sytuacja. W pozostałych przypadkach według cen rynkowych stosowanych dla danego rodzaju rzeczy lub usługi z uwzględnieniem ich stopnia zużycia i okresu użytkowania. I to jest taka rzecz, która jest najtrudniejsza przy wycenie. I załóżmy, że ja swojemu pracownikowi daję w użytkowanie, czy tam wypożyczam pracownikowi jakiś sprzęt, który stanowi moją własność i teraz sprawdzam, ile kosztuje wynajem takiego sprzętu w firmie A, w firmie B i w firmie C. I taka wartość będzie stanowiła, średnia wartość będzie stanowiła przychód ze stosunku pracy dla pracownika.